Witam Was, kochani, na moim kanale. Z racji tego, że matura zbliża się już wielkimi krokami, to ja chciałabym Wam powiedzieć takie moje tipy na maturę i z czego korzystam, aby się do niej przygotować. Przede wszystkim polecam Wam takie repetytoria z Operonu. Co prawda Operon robi trochę takie dziwne matury. Zdaję sobie sprawę, iż większość z Was chciałoby mieć e, różnego rodzaju pomocy naukowe. I tą pomocą naukową jest z pewnością Matura dwa tysiące dziewiętnaście. Tu mamy język angielski, poziom podstawowy, tu mamy język polski i mam jeszcze gdzieś e, matmę. O. I tu jest właśnie matematyka. Oprócz tego polecam również tego typu repetytoria z W S I P-u, Zdasz to. Dodatkowo w środku znajduje się kod, który, dzięki któremu możecie sobie uczyć się, możecie uczyć się y, różnego rodzaju właśnie, robić po prostu testy, które sprawdzą Waszą wiedzę do matury. Mam y, z geografii, polskiego rozszerzonego i podstawy. Jeżeli chodzi o takie tipy na maturę, to mówię Wam, nie przejmujcie się tą maturą tak bardzo, bo to nie jest, tak powiem, koniec świata. Aczkolwiek niektórzy z Was z pewnością chcieliby mieć jak najlepsze wyniki na maturze. Z racji tego, że w tym roku Ministerstwo Edukacji obniżyło nam poziom, to może zdawalność będzie wyższa niż w ubiegłym roku. Aczkolwiek nie wiem. Jeżeli chodzi o mnie, to ja przede wszystkim oglądam filmiki Wiedzę z Wami, Matemaxa, Rock Your English, no i oczywiście y, zaczęłam przesiadać się z Matemaxa na Miedzianego Wsora, ponieważ moim zdaniem on tłumaczy tak w dosyć bardzo fajny i przystępny sposób. A jeżeli chodzi właśnie o angielski, to tak już mówiłam, Rock Your English niezastąpiony, on tam wszystko pięknie tłumaczy, człowiek wychodzi <laughs> z filmiku e, zadowolony. Oprócz tego mam również notatki od y, instagramerki Crazy Język Polski, serdecznie ją pozdrawiam. I tu macie przykład takiej oto notatki, oczywiście ja sobie ją wcześniej wydrukowałam. Tu mamy różnego rodzaju czasy na angielski, bo mamy jeszcze na język polski, a tu mamy czasy present simple, present continuous i tak dalej. Także jeżeli chodzi o moje takie tipy też na maturę, to tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, nie stresujcie się, wszystko jest przed wami. Pamiętajcie o tym, że wyniki są dopiero piątego lipca, także odpocznijcie sobie od tej matury, naładujcie porządnie baterię na wakacje, żebyście mogli sobie spokojniutko odpocząć. I ja wychodzę z takiego założenia, że nie zamierzam sprawdzać odpowiedzi, żeby niepotrzebnie się później nie stresować, bo nie chciałabym, <laughs> wiecie, później się niepotrzebnie siedzieć niepotrzebnie i się stresować, bo, bo jednak chciałabym się dostać na anglistykę, bo to jest jakby takie moje marzenie. A jeżeli chodzi o inne kierunki, na które chciałabym jeszcze aplikować, to będzie to dziennikarstwo i komunikacja społeczna oraz filologia polska. To wszystko na Uniwersytecie Wrocławskim. Mam nadzieję, że się dostanę, <laughs> bo jeżeli nie, to i tak będę miała fach w ręku, ponieważ już za chwilę, czyli trzydziestego kwietnia, kończę technikum w zawodzie technik obsługi turystycznej, a w czerwcu czekam jeszcze egzamin zawodowy, także trzymajcie kciuki, może, może zdam. <laughs> Pierwszą kwalifikację zdałam na spokojnie, teraz czekamy na drugą kwalifikację. Jeżeli chodzi o naukę do matury, to ja przede wszystkim skupiłam się tutaj na tego typu repetytoriach, o których Wam już wcześniej wspomniałam, ale również próbowałam sama coś z siebie wykrzesać. Robiłam różnego rodzaju arkusze, robię je do teraz. Ćwiczę z angielskiego, na przykład ćwiczę sobie słuchanie, na rozszerzenie ćwiczę sobie słowotwórstwo, czyli word formation, ćwiczę sobie czasy. Jeżeli chodzi o czytanie, to mam dla Was tip. Jak macie uzupełnić jakąś lukę przed i po, to zależy od testu, jak, jak będzie ułożony, ale macie na przykład tak, taki kwadracik jakby, no taki myślnik, bym to powiedziała, nieważne. Macie to zupełnie na lukę w tekście. Ja wychodzę z założenia, to też właściwie jest tip od Rock Your English, on też tam mówił o tym i ja też mówię, <laughs> aby czytać przed luką i po tej luce. Dzięki temu dopasujemy sobie odpowiedni fragment i go tam wstawimy. Pamiętajcie, że macie kartę odpowiedzi, której musicie, musicie zaznaczać, a arkusz jest wasz i możecie sobie po nim pisać, co chcecie. Tylko pamiętajcie, że kartę odpowiedzi też trzeba wypełnić i pamiętajcie, żeby przynieść odpowiedzi na kartę odpowiedzi. Tak. <laughs> Odnośnie jeszcze właśnie angielskiego i, i tego zadania, to jeszcze warto sobie robić tłumaczenie, czyli po prostu pisać sobie tam długopisem tłumaczenia, a jeżeli macie problemy ze słowotwórstwem, to ja Was odsyłam jeszcze do Rock Your English, gdzie możecie się nauczyć słowotwórstwa, ponieważ słowotwórstwo na maturze się zdarza, a najgorsze zadanie, zadania na maturze rozszerzonej, bo, co, bo teraz mówimy o rozszerzeniu, to są również zadania z zakresu e, słownictwa, różnego rodzaju e, idiomów, wyrażeń i tak dalej, i tak dalej. Macie na przykład takie zadanie, że musicie poprawnie gramatycznie coś uzupełnić, to jest z reguły, z reguły na rozszerzeniu, aczkolwiek mam nadzieję, że tego w tym roku nie będzie i może <laughs> zrobią nam po prostu ewentualnie jakieś słowotwórstwo, ponieważ to nam, maturzystom, sprawia dużą trudność właśnie to słowotwórstwo. Czyli macie w nawiasie słowo pod słówko podstawowe i to słówko podstawowe musicie zamienić na odpowiednie, odpowiednie słowo. I Rock Your English, i w sumie ja też tak wpadłam na taki trik, który bardzo łatwo też właśnie zastosować. A mianowicie, tak jak mówiłam wcześniej, tłumaczymy sobie to zdanie i dzięki temu to, co mamy w nawiasie do uzupełnienia i wprowadzenia do, do luki, od razu nam może dzięki tłumaczeniu możemy już mieć w głowie.
Aha, dobra, to musimy ten rzeczownik na przymiotnik zamienić.
Tylko pamiętajcie, że niektóre tutaj wyrazy mają różnego rodzaju końcówki. Może być na przykład, yy, nie wiem, macie słówko podstawowe pain i macie przymiotnik od pain, na przykład painful, czyli tam bolesny, coś takiego, nie? I musicie sami sobie rozkminić, czy tu ma być rzeczownik, czy przymiotnik, czy może przysłówek, bo to zależy właśnie od, od zdania. I polecam Wam właśnie ćwiczyć to słowotwórstwo, jeżeli wybieracie się na rozszerzenie z angielskiego. A co do języka polskiego na rozszerzeniu i na podstawie, no zacznijmy od podstawy, to poćwiczcie sobie epoki, lekturki z gwiazdką, definitywnie. Ja strzelam, że może być w tym roku lalka, ale ja nie jestem ekspertem od matury. Aczkolwiek na próbnej maturze tegorocznej od ministra edukacji był jakiś już wyraźny sygnał odnośnie lalki, ponieważ cała rozprawka się wokół pana Tadeusza opierała, ale zadania z czytania ze zrozumieniem już nam tutaj podpowiadały, że może teraz w maju będzie lalka i fajnie by było, <laughs> jakby była, bo bo w sumie lalkę ogarniam. Ja też właśnie czytam różnego rodzaju streszczenia, ale też za, czytam sobie książkę, lekturę po prostu w całości, żeby nie być zaskoczonym ty- tym, iż na przykład macie fragment i nie wiecie, co to jest, na przykład, co, z jakiej to jest lektury. No przykładowo, coś tam będzie hrabia, coś tam, coś tam, o dobra, pan Tadeusz, nie wiem. Jak zobaczycie, że to jest jakieś wierszowane, to od razu nie, no nie powiecie, że to jest lalka, bo przecież lalka to jest powieść, nie powiecie, nie wiem, że to jest, nie wiem, piosen- piosenka czy coś po prostu, czy po prostu jakaś powieść. Powiecie, że to jest albo pan Tadeusz, albo dziady, ale tutaj już macie hrabiego, jest hrabia, no to kurde musi być pan Tadeusz, no nie? Przypomnijcie sobie różnego rodzaju motywy literackie do tych lektur z gwiazdką i nie tylko, bo przydadzą wam się również lektury z gimnazjum typu Zemsta na przykład, Aleksandra Fredry oraz y, powieść Sienkiewicza. I pamiętajcie, że to ma być y, jakakolwiek powieść Sienkiewicza, którą omawialiście w gimnazjum. No u mnie powieścią Sienkiewicza to na pewno było Quo Vadis i Krzyżacy. Nie wiem, jak u was akurat było. No i mówię, powtarzajcie, powtarzajcie i powtarzajcie. A, aczkolwiek nie katujcie się tą nauką. Jeżeli chodzi też o, matemat- o matematykę, to z matmy warto powtórzyć te działy, które nie są jeszcze w pełni u was opanowane. U mnie na przykład trochę wiszą logarytmy, ale to, to się da zrobić. Aczkolwiek geometria analityczna jest tak cud miód już <laughs> opanowana. Funkcja liniowa, funkcja kwadratowa, co tam u mnie jeszcze leży? No przede wszystkim zadania z brył, obliczanie jakichś obwodów, to w ogóle te rysunki, to rachunek prawdopodobieństwa też w miarę jest ok, med- liczenie mediany. I pamiętajcie o tym, że warto zajrzeć do informatorów od Ministerstwa Edukacji na stronie C K E, gdzie macie informacje, co jest na tegorocznej maturze, co nam odpadło. Przykładowo odpadły nam bryły obrotowe z matematyki, na angielskim na przykład obniżyli nam poziom, czyli na przykład w czytaniu chyba bodajże ze zrozumieniem, znaczy w czytaniu ogólnie i tak dalej, tam na rozszerzeniu obniżyli poziom do chyba B dwa, B dwa plus chyba, a, a ze słuchania chyba do B jeden, więc w sumie... O, i a propos słuchania, to jeszcze mam taki świetny tip, bo na słuchaniu zdarza się, że macie wszystkie słówka, które są na przykład tutaj dopasowane, to je słyszycie, ale nic bardziej mylnego. Słuchajcie całego słuchania do końca, bo dzięki temu już będziecie mogli wiedzieć, jaka jest poprawna odpowiedź. Na przykład jeżeli usłyszycie jakieś słowo klucz, które macie w odpowiedzi, to nie, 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 to nie może być to. Więc raczej ja wam radzę słuchać dwa razy i to bardzo skup- w skupieniu po prostu, żebyście się skupili na tym, bo inaczej jak się nie skupicie, no to możecie odpaść po prostu, no nic innego. Ale pamiętajcie, że stres jak was zje, to nie panikujcie. Trzy głębokie wdechy i naprawdę będzie dobrze. Matura zaczyna się, słuchajcie, czwartego maja i miejmy nadzieję, że, że nam jej nie przesuną na ostatnią chwilę, bo rok temu maturzystom przesunięto matury na czerwiec, więc mam nadzieję, że w tym roku damy sobie świetnie radę na maturze. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o język polski na podstawie, to już mówiłam. Ja nie powiedziałam wam najważniejszego, czyli co ja zdaję na maturze. To tak, oprócz przedmiotów obowiązkowych to zdaję polski rozszerzony, angielski rozszerzony oraz geografię rozszerzoną. Geografię zdaję ze względu na to, że na turystyce ten przedmiot jest rozszerzony i chciałam się po prostu sprawdzić, ponieważ jakby na, na próbnej maturze miałam czterdzieści dwa procent, to to było dla mnie takie wow.
<laughs> Z angielskiego rozszerzonego byłam bardzo zadowolona, bo miałam osiemdziesiąt cztery procent. Ja a propos jeszcze tipów na rozszerzenie, warto też sobie ogarnąć y, dłuższe formy wypowiedzi typu rozprawka albo artykuł, ponieważ na rozszerzonej, rozszerzonym angielskim y, macie do wyboru jeden z dwóch tematów: rozprawka i artykuł. Pamiętajcie, że mamy dwa rodzaje rozprawek. Rozprawka za i przeciw, czyli for and against, oraz rozprawka opisująca. Rozprawka opiniująca. W rozprawce opiniującej wyrażamy taką jakby własną opinię. Natomiast w rozprawce for and against, no to za i przeciw jakiejś tam konkretnej sytuacji. Na próbnej maturze była ta rozprawka opiniująca i dałam sobie radę, miałam maks punktów. Aczkolwiek wiedziałam, że u mnie leży właśnie to troszkę słowotwórstwo i postanowiłam się do niego bardziej przyłożyć, więc wydaje mi się, że matura w tym roku będzie troszkę łatwiejsza. Natomiast jeżeli chodzi o matematykę, to pamiętajcie, czytajcie kartę wzorów i pamiętajcie o tym, żeby powtórzyć wzory, których w karcie wzorów nie ma. Przykładowo mamy taki wzór na obliczenie A w geometrii analitycznej. A to jest x dwa minus x jeden przez y dwa minus y jeden. Jeżeli się mylę, to ja tutaj Wam jeszcze wrzucę ten wzór. I po prostu też jest wzór na, na d kwadratu, na przekopną po prostu kwadratu. Ale tak to, to wydaje mi się, że sobie dacie radę. Po prostu u-, nauczyć się wertować kartę wzorów i po prostu znaleźć ten odpowiedni wzór. Życzę Wam powodzenia na tegorocznej maturze. Oczywiście później pojawi się filmik o moich wynikach z matury. Oczywiście będzie nagrany troszeczkę spontanicznie, <laughs> jak zawsze. Także trzymam za Was kciuki. Dajcie mi znać, jak Wam poszło na tegorocznej maturze. A przyszłych maturzystów to też życzę Wam powodzenia. Uczniów, którzy piszą również w tym roku egzamin ósmoklasisty, również życzę Wam szczególnie powodzenia. Drodzy maturzyści i, i ósmoklasiści, nie dajcie się, zdacie ten egzamin. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!